Cześć, w tym odcinku dowiecie się, jak ukryć screeny, zrzuty z ekranu w telefonie. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów oraz zostaw łapkę w górę, a teraz zaczynamy. A więc, aby ukryć zrobione przez nas zrzuty z ekranu, screeny, tak żeby nie można było ich wyświetlić wchodząc w galerię telefonu, to oglądaj ten film do końca. Przede wszystkim uruchamiamy galerię telefonu. No i w tej galerii szukamy folderu, który najczęściej nazywa się zrzuty z ekranu, tak jak w moim przypadku. No i do tego folderu właśnie wpadają wszystkie zrobione przez nas zrzuty ekranu. Jak widzicie, w moim przypadku wyświetliło się kilkanaście zrzutów. Teraz, aby ukryć wybrane zrzuty, musimy je po prostu zaznaczyć. Wystarczy przytrzymać palcem dany zrzut bądź zrzuty, a następnie klikamy w prawym dolnym rogu ikonę z trzema kropkami z podpisem więcej. Następnie tutaj wyświetliło nam się okno dialogowe, na którym klikamy przenieś. Teraz musimy utworzyć nowy folder, nowy album w naszej galerii dla tego zaznaczonego zrzutu. Aby to zrobić, klikamy w prawym górnym rogu ikonę z plusem. No i nadajemy tutaj nazwę dla naszego albumu. Ja nadam nazwę jeden dwa trzy. No i żeby zapisać ten folder, ten album, klikamy OK. Teraz wracamy się o jeden widok do naszej galerii telefonu. Jak widzicie, mam utworzony nowy album właśnie z tym zrzutem ekranu. Teraz klikamy w prawym górnym rogu ikonę z trzema kropkami. Tutaj rozwinie nam się lista zakładek, na której klikamy zakładkę Ukryj albumy. Teraz szukamy albumu, do którego przenieśliśmy nasze zrzuty z ekranu. W moim przypadku jest to album o nazwie jeden dwa trzy. Teraz musimy kliknąć szary suwak, który znajduje się po prawej stronie naszego albumu, tak aby ten suwak przesunął się w prawo. No i dzięki temu ukryłem w galerii telefonu wszystkie zrzuty z ekranu, które wcześniej wybrałem i przeniosłem właśnie do tego albumu. Teraz jak wrócę do galerii telefonu, to jak widzicie, zrzuty z ekranu wraz z całym folderem są już niewidoczne w galerii telefonu. A gdybyśmy chcieli, aby zdjęcia bądź zrzuty z ekranu, które ukryliśmy, były ponownie widoczne, musimy kliknąć w prawym górnym rogu jeszcze raz ikonę trzech kropek, kolejno wybrać zakładkę Ukryj albumy i przy albumie, który chcemy, aby był widoczny, kliknąć suwak, tak aby przesunął się w lewo. Więc w ten sposób możesz ukryć zrzuty z ekranu bądź inne zdjęcia w galerii telefonu. A jeżeli znacie inne sposoby, aby ukryć zdjęcia w galerii telefonu, to koniecznie podzielcie się swoimi pomysłami w komentarzach pod filmem. Jeżeli pomogłem lub nie wiedziałeś o tym, koniecznie zostaw łapkę w górę wspierając moją pracę, zostaw komentarz oraz udostępnij ten film. No i koniecznie subskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. A więc do następnego odcinka. Cześć!